Ta konferencja już jest kolejną konferencją. Rozpoczęliśmy ten cykl konferencji w roku ubiegłym, ale przede wszystkim tematyka jest bardzo ważna i tematyka jest istotna z punktu widzenia producentów owoców w Polsce. A muszę powiedzieć, że liczba problemów wzrasta z różnych względów. Zmniejsza się liczba produktów dostępnych do zwalczania i ochrony sadów czy, czy upraw owocowych. Liczba produktów się zmniejsza i w związku z tym możliwości, możliwości dla producentów owoców są dużo mniejsze. Jak słyszeliśmy w trakcie dzisiejszej konferencji, temat jest bardzo kompleksowy, tych problemów jest wiele. My jako firma staramy się aktywnie uczestniczyć w tego typu akcjach i rozwiązywać te problemy. Firma jest od ponad dwudziestu lat obecna w segmencie produktów owadobójczych, w tym także akarycydów, bardzo wyspecjalizowanej grupy produktów zwalczających przędziorka. W roku ubiegłym wprowadziliśmy na rynek całkowicie nowy produkt milbemektynę, nazwa handlowa Sumo, i po wprowadzeniu tego produktu aktualnie sprzedajemy w Polsce trzy akarycydy, w związku z tym no, nasz udział w tym segmencie rynku jest dość duży. W powierzchni chronionej czy pryskanej akarycydami mamy pozycję numer jeden, obejmujemy ponad trzydzieści procent powierzchni sadów w Polsce. W związku z tym to nas także i zobowiązuje do tego, żeby zabierać aktywnie głos w sprawach nie tylko tych jasnych, klarownych, ale także i tych trudniejszych, z którymi się plantatorzy po prostu borykają, ze skutecznością, z agrotechniką, z zintegrowanymi metodami ochrony roślin, ale także i z kwestiami związanymi z już z tym, jak nasze produkty stosować, bo tych problemów jest rzeczywiście bardzo wiele. Przędziorki, jak się okazuje, są, są szkodnikami bardzo ekspansywnymi i stale poszukują nowych upraw, nowych roślin do zasiedlenia i rzeczywiście od jakiegoś czasu, zresztą to, co było prezentowane w wykładzie pana profesora Piszczka, rzeczywiście zasiedla coraz mocniej uprawy buraka cukrowego. Jest to całkowicie nowa dla nas informacja. My już oczywiście jesteśmy w kontakcie z, ze specjalistami, z panem profesorem Piszczkiem, jako firma, która w tym segmencie rynku ma, ma dość dużo do powiedzenia, aczkolwiek nas przędziorek w buraku także zaskoczył. Dzisiejsze, dzisiejszy wykład i zdjęcia pokaza-, pokazane przez profesora w trakcie wykładu no, pokazały, że burak wygląda w, no, fatalnie i rzeczywiście ekspansja przędziorka jest bardzo duża. My w tej chwili jeszcze nie podjęliśmy decyzji odnośnie, e, odnośnie tego, czy któryś z naszych produktów e, miałby zostać zarejestrowany w uprawie buraka cukrowego, no ale nad tym się zastanawiamy i być może, być może do takiej decyzji dojdziemy i dojrzejemy.